Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Zapraszam was na recenzję Strasznego Piękna, dodatku do Cienia Władcy Demonów. Słuchajcie, poprzednim razem opowiadałem wam o piekle, czyli zaczęliśmy sążniście od tej skrajnie złej strony. Dziś będzie miło, bo będą elfy, ferii, fej, magia, jednorożce, motylki. Ale to cień władcy demonów i tu nie ma strefy wolnej od nienawiści. Cień władcy demonów to czysta nienawiść. Zacznijmy od tego, czym są te całe ferii w cieniu władcy demonów. To wszystkie istoty i stworzenia związane z naturą i w sumie już pierwszy akapit Straszliwego Piękna mówi nam, że to nimfy i ogniki unoszące się nad torfowiskami, syreny wabiące marynarzy i ściągające ich na swą drogę i ogólnie takie takie. Nieważne, bo ważne jest to, że, że dodatek ten dotyczy pięknego ludu i daje mistrzowi gry narzędzia, dzięki którym wasze sesje będą ciacia bombon. Jak się spytacie ferii skąd się wzięły, to wam nic nie odpowiedzą, bo same nie wiedzą. Do tego odpowiadając znaną sobie historię swego ludu, dodają do niej mnóstwo od siebie, wymyślają co drugie słowo i potem się dziwimy, że Kim Jong-un nie robi kupy. Na przykład gobliny o pięknym ludzie mówią, że świat to gnijące ścierwo martwego Boga, a elfy wywodzą się od czerwi żywiących się padliną. Może. Może. Same elfy mają o sobie inne zdanie. Wielu uważa, że ferii są ucieleśnieniem magii, przy czym to też brzmi jak bajka. Podobno dżiny mogłoby, mogłyby powiedzieć, skąd pochodzą ferii, ale są obłąkane i tego nie zrobią. No dobra. Fakty. Ferii w większości przypadków mogą żyć wiecznie, chyba że ktoś poczęstuje ich mieczem, toporem czy nie wiem, piłą łańcuchową. Ale jak to w przypadku ferii i istot długowiecznych bywa, dzieci mają niewiele, bo ciąża u nich to wyjątkowe zjawisko. Widocznie jak możesz wiecznie żyć, nie spieszy ci się do ruchania, bo przecież, czy do posiadania dzieci, bo przecież masz czas, a potem zginiesz na polu bitwy i się kończy babci sranie. W każdym razie historia ferii to historia wojen przeciwko trollom, a potem krasnoludom, ludziom i innym istotom. Ostatecznie zdziesiątkowany lud musiał zbiec do świata śmiertelników. Mogą oni współżyć z ludźmi, z czego nie rodzą się w tym przypadku półelfy czy inne takie, lecz fej lub faunowie, czasami elf, czy jakiś satyr, driada lub nimfa upatrzy sobie śmiertelnika, który zostaje jego kochankiem. I o, mogą być z tego dzieci. Przy czym ferii nie są znani z ciężkiej pracy, jak krasnoludy, czy zbudowania struktur obronnych, które pomogłyby im przetrwać. Czas tracą na piękno, luksus, zbytek, muzykę i śmierdzenie szyszkami.
Nie myślą o jutrze, nie przejmują się przeszłością, liczy się dziś, teraz, już. Jeśli ich potrzeby są zaspokojone, to jest git. Ale jak coś nie idzie po ich myśli, stają się ponure, zajadłe i mściwe, jak moja była. Patrzcie, ile ja wam informacji przedstawiłem już teraz, a to jest dopiero pół pierwszej strony tego dodatku. Nie będę wam mówił wszystkiego, bo mnie Alisi potem zabiją, jak ludzie zaczną oglądać filmy na to ja go tnę, zamiast kupować ich podręczniki. W każdym razie słuchajcie. Dodatek do Cienia Władcy Demonów to sześćdziesiąt stron opisu ferii, fej, tego wszystkiego, co z elfami i elfopochodnymi tematami istnieje w Cieniu Władcy Demonów. Mamy tu ich styl życia, cechy życia ze śmiertelnikami, ich bogów, a raczej brak wyznawanych przez nich bogów, postaci, profesje, ciekawostki typu działanie maści ze świetlika, ale rośliny świetlika, nie tego małego żyjątka, któremu świeci się dupa, nie? Trochę tabel do losowania, gdybyśmy chcieli trochę zostawić losowi, trochę cycków w obrazkach, bo chociażby takie chochliki występują topless, no ale to chochliki nawet, a nie śliczne elfki. No nieważne. Doda- dodatek ten daje nam nowe pochodzenie, czyli elf, hobgoblin lub chochlik. Do tego ścieżki rozwoju, eksperckie i mistrzowskie, takie jak zaprzysiężony, czyli agent władców ferii, łowca troli, który łowi troli, um, łowi trole, przepraszam, skierowany do furasów mroczny kocur, ścieżka pozwalająca zamienić się w wielkiego kota, a do tego muza, nocny łowca, rusznimag, strażnik płomienia, uwodziciel, wiekuisty obrońca i zwiastun. Szczególnie, szczegółów nie podam wam, ale zwróćcie uwagę, ile informacji, a to dopiero jedna trzecia podręcznika. Mamy tu magię Fey, czego mogliśmy się domyślić. W sensie, że będzie i to tam na, jest ona naprawdę nacechowana klimatem ferii, więc przepięknie nam się trzyma całej kupy. Podręcznik opisuje ziemię należące do ferii, ich opis, ekologia, ukryte przejścia między nimi i tak dalej. Cechy tych wszystkich miejsc, metody ukrytego ludu na zmianę praw natury, do tego mnóstwo kolejnych tabel pozwalających nam losować spotkanych N P C-ów, dziwne widoki, wydarzenia, które akurat podpisywać będzie się pod, które będą się podpisywać pod tą zmianę praw natury i tak dalej. I to niezależnie, czy chodzi o elfy, czy gobliny, bo gobliny w cieniu Władcy Demonów to też fej. Dodatek ten zawiera mnóstwo opisów poszczególnych miejsc, ras i innych takich związanych z naturą. Ale nadal nie jest to tak przytłaczająca ilość jak w przypadku D and D. Dlatego jeśli chcecie wprowadzić motywy z elfami, czy goblinami, albo jakimiś innymi takimi, takimi, macie ten podręcznik. I wiecie, co mnie najbardziej urzekło? Dary wysokich ferii. Po prostu najwyższe istoty spośród ferii czasem obdarzają śmiertelników i nieśmiertelnych W sumie specjalnymi cechami, tak bym to na-, nazwał. Na przykład nieśmiertelnością, szczęściem czy nie wiem, znajomością języków. Jest ich wiele więcej, fajna tabela tam jest i mamy na to specjalną właśnie, e, losowankę. Plus mnóstwo magicznych zaklętych przedmiotów, dlatego elfy mogą obdarzyć naszych bohaterów niesamowitymi cechami i przedmiotami, artefaktami. Bądźmy szczerzy, większość mistrzów gry lubi pobawić się w świętego Mikołaja i obdarować naszych graczy jakimiś bajerami, ale gracze nie zawsze to doceniają i często nie potrafią okazywać wdzięczności. Wtedy zabijamy ich albo ich postacie. Mamy też krótki, bo jedenastostronicowy bestiariusz, przy czym akurat w przypadku Cienia Władcy Demonów to nie jest e, jakaś zła cecha. Po prostu autorzy postanowili skupić się nie na osobnym bestiariuszu, lecz wzorem większości er pe gów dodają nowe stwory tematycznie do kolejnych dodatków. E, w Straszliwym Pięknie mamy jedenaście stron stworów związanych z Ferii i to zupełnie wystarcza e, do naszych przygód. Jest tam dość dobrych i złych stworów, żebyście nie myśleli, że tu są tylko elfy, które będą waszych graczy głaskać po fiutach. Podręcznik zawiera również przygodę. Nosi ona tytuł Mój ojciec odszedł na zawsze. Tytuł wprowadza mnie w błąd, bo myślałem, że będzie miał coś wspólnego z filmem Angeliny Jolie. Najpierw zabili mojego ojca. No ale nie ma tu czerwonych khmerów, bo w sumie skąd by mieli być? Dlatego też zawiodłem się nieco, bo myślałem, że będziemy walczyli tu z komunizmem, ale nie walczymy. Skąd komunizm w cieniu władcy demonów? No, ale nieważne. Przygoda Mój ojciec odszedł na zawsze to przygoda ekspercka, w której musimy znaleźć zaginionego trapera. Ten rozzłościł panią Kniei, starożytną nimfę, która postanowiła się go pozbyć. Przygoda jest mocno nacechowana siłami natury, driadami, stworzeniami lasu, magią i leśnymi motywami. Zaś bohaterowie muszą przeprowadzić całkiem ciekawe śledztwo, w którym nie mogą za bardzo rozwiązywać konfliktów siłą. To znaczy mogą, ale to przeważnie źle się kończy. Co uważam o Straszliwym Pięknie? Zdanie mam takie samo jak o Rozkosznej Agonii. Dodatek, czy też suplement pozwoli nam na nadanie zupełnie innych cech naszym przygodom w cieniu Władcy Demonów. Nasi bohaterowie będą musieli zmierzyć się ze złem, które nie jest aż tak oczywiste. A czasem wcale nie jest złem, ale jak wkurzysz dobro w cieniu Władcy Demonów, masz przejebane. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie, oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do oglądania pozostałych filmów na naszym kanale, tych we wtorki, czwartki, sobotnich sesji. W komentarzach piszcie, o czym chcielibyście posłuchać w kolejnych filmach. Wspierajcie nas w mediach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram, oraz wspierajcie na Patronite, gdyż tylko dzięki temu my możemy docierać do Was filmami najlepszej jakości. Do zobaczenia.